Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audioazyl. Dziękujemy za subskrypcję, prosimy o kolejne. Zapraszamy również na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com. Dzisiaj, jako że już nie mogę wytrzymać, w ostatniej poczekalni prezentowałem taki ciekawy gramofon marki Aiwa, za który mam zamiar się zabrać za naprawę, bo mnie on bardzo, bardzo interesuje, jak on wygląda w środku, czyli co w środku trzeszczy. A więc wszystkich, którzy chcieliby popatrzeć mniej więcej, jak to urządzenie w środku wygląda, zobaczyć, czy uda się naprawić i oczywiście być może posłuchać go na końcu, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Nasza trzecia połówka, Grzesiu, nasz tutaj informatyk i człowiek, który dba o audioazyl i o to, aby też nie brakło nam eksponatów, udało mu się gdzieś zdobyć tutaj, proszę bardzo, taką Aiwę, gramofon. Jest to model L X sto. No jest uszkodzony, nie działa i będziemy próbowali go naprawić. Bardzo ciekawy sprzęt. I postanowiliśmy tą naprawę nagrać, aby może komuś się przydała w momencie, gdy będzie miał dokładnie ten sam problem co my. A więc zaczynamy. Jako pierwsze zdjąłem igłę, aby nie uległa uszkodzeniu. Tu mamy uszkodzony zawias, w zasadzie odklejony, ale wolałbym tego drugiego nie odrywać, a żeby zdjąć tą pokrywę. A więc trzeba będzie wyjechać tutaj tym talerzem. Właśnie. Tu mamy pod spodem właściwy talerz i dziurki tutaj mamy na śrubki. Ten talerzyk pierwszy można zdjąć. O, i tu widzimy, że jest, są śrubki, które trzeba odkręcić, żeby nam dół zszedł. Zdejmie się też ten drugi talerz. Śrubki mamy odkręcone. Tu jest taka blaszka, która odsłania nam Tutaj jakby resztę mechanizmu, który służy do obsługi ramienia. I tu trzeba będzie przesunąć to ramię, żeby zdjąć obudowę. A to można zrobić tylko i wyłącznie w momencie, gdy podniesiemy obudowę tu od tyłu. Mamy sprężynkę, którą trzeba zdjąć. Dopiero wtedy ramię da nam się przesunąć, a żeby zdjąć całą budowę, trzeba pamiętać, że ta sprężynka jest bardzo, bardzo ważna. Po zdjęciu tej sprężynki możemy przesunąć mechanizm tutaj. To jest bardzo, bardzo ważne, bo inaczej on by nam nie wyjechał w to miejsce. Należy jeszcze zdjąć tutaj tą nakładkę i będziemy próbować zdejmować całą obudowę. Pod mechanizmem jest tutaj jeszcze jedna śrubka schowana. Dopiero wtedy można zająć się zdejmowaniem obudowy i dlatego tak ciężko podważyć obudowę z tej strony od tej sprężynki, bo jedna śrubka cały czas trzyma, więc musimy o niej pamiętać i bardzo delikatnie się z tym obchodzić. Tak oto wygląda sprzęt wewnątrz. Po zdjęciu obudowy. Nie jest to trudne, jeżeli wiemy o tej sprężynce. Ta sprężynka trzyma mechanizm, bez tego byśmy nie zdjęli. I mamy tutaj pasek jeden, który jest tutaj odpowiedzialny jakby za to ramię. No i mamy paseczek drugi, który jest odpowiedzialny za wyjeżdżanie talerza. No trzeba to wszystko poczyścić i spróbować go uruchomić. No na pewno czyszczenie zajmie z dobre pół godzinki, żeby to usunąć całe resztki tego starego paska. W montażu jeszcze ciąg dalszy, bo trzeba zdjąć tą ośkę tutaj, ażeby zdjąć ten tryb, który będzie konieczny do założenia paska. A z tyłu mamy tutaj zawleczkę, więc mamy tu jeszcze dwie śrubki, które należy odkręcić, ażeby można było to przesunąć i zdjąć tą zaślepkę w celu zdjęcia tego trybika. Ale będzie też łatwiej go wyczyścić przez to. Tutaj już udało się wymienić paseczek na nowy. Ja zdjąłem w sumie tą opaskę, z tej strony było łatwiej niż z tamtej strony, więc poszło dość prosto. Pasek jest założony nowy.
Tutaj mamy dla odmiany dwa paski krótkie. Wymienię też przy okazji od razu smar, bo jest bardzo stary. No paski, jak widać, tutaj dość mocno się rozpuściły. Trzeba to wszystko pomyć na tych dwóch zębatkach, ale nie wygląda mi to aż tak źle. Paski powinienem też takie mieć na miejscu, także może uda się jeszcze dzisiaj go całego uruchomić. Paski wymieniłem. No było trochę czyszczenia, bo tamte się całkowicie, jakby to powiedzieć, że to zutylizowały, ale nie było zbyt większego problemu z ich wymianą. No tu wiadomo, musimy zdjąć zapadki z jednego i drugiego koła i w ten sposób one sobie bardzo łatwo zejdą i możemy je wyczyścić, pozakładać paski. Zaraz założę te zapadki z powrotem. Tutaj już sprężynkę też założyłem ponownie. O, tutaj już jest. Ramię mam ustawione tak, że będę mógł obudowę założyć z powrotem, więc nie powinno być większego problemu z tą sprężynką i z przesuwaniem. Chociaż teraz, mając dostęp do, tutaj do tego koła, to pokręcając możemy sobie oczywiście to ramię też ustawić w odpowiedniej pozycji, ażeby zdjąć obudowę. Reszta wygląda mi tutaj na sprawną, więc będę zabierał się pomalutku do składania tego i zobaczymy, czy urządzenie nam zadziała. Ramię wróciło po podłączeniu do prądu na właściwą pozycję. I tutaj chciałem pokazać, że gdy tej sprężynki od tyłu nie odepniemy, nie mamy możliwości dojścia do silnika, żeby ustawić to ramię w takiej pozycji, jakbyśmy chcieli. Więc ta sprężynka jest bardzo, bardzo ważna, aby ją zdjąć w odpowiednim momencie, bo inaczej niestety to nie zadziała. No, będę zaraz sprawdzał funkcjonalność tego gramofonu, więc mam nadzieję, że skoro do tej pory ruszyło, że może ruszy i cała reszta. Sprzęt podłączony do prądu, nie skręcam go jeszcze całkiem, no bo nie wiadomo, co się może wydarzyć, ale szuflada już wyjeżdża. Proszę bardzo, mamy tutaj starszą taką płytkę.
No. Ok. Zamykamy. Tutaj mamy start. Talerz ruszył, igła opadła, więc najprawdopodobniej gra. Wystarczy podłączyć pod amplituner. Obroty. Czy trzyma obroty? No, jest ustawione na trzydzieści trzy, ale coś mi się wydaje, że nie bardzo. Muszę to jeszcze w takim razie sprawdzić. No dobrze, ale teraz podniesiemy. Tak, opadanie i podnoszenie działa. Przesuwanie również. Tak, pod tym względem sprzęt wydaje się być sprawny, no z wyjątkiem właśnie tych w tej chwili dziwnych obrotów. No będę musiał to jeszcze raz sprawdzić, skręcić do kupy i wydaje mi się, że sprzęt będzie działał. Oczywiście tajemnica się wyjaśniła, przecież obok mamy potencjometr do regulacji prędkości, także obroty są prawidłowe. Sprzęt podłączyłem tutaj pod naszego takiego bomboxa. No i w tym momencie sprzęt zadziałał. Obydwa kanały grają. Przykleiłem również zawias z tyłu, czyli można teraz obudowę spokojnie sobie podnieść do góry. Przy demontażu oczywiście raz przypominam, zdejmujemy najpierw igłę, aby jej nie uszkodzić w żadnym przypadku. No i oczywiście ta z tyłu sprężynka. Bez tej wiedzy jest naprawdę zdjęcie obudowy prawie że niemożliwe, więc musimy o tym również pamiętać. Z tego względu też nakręciliśmy ten film, żeby był jakąś pomocą, może chociaż drobną dla kogoś, kto chciałby tego typu urządzenie naprawić w domu samo, bo to jest bardzo proste. Naprawdę te trzy paski to są krótkie paski, nie ma problemu ich dostać. Wymiana jest bardzo, bardzo łatwa. No, z wyjątkiem właśnie tej jednej małej tajemnicy z tym, z tą sprężynką z tyłu. Dobrze, to ja go w takim razie teraz skręcę, wyczyszczę i trafi na naszą półeczkę, gdzie na pewno będzie cieszył nasze oczy i od czasu do czasu na pewno będzie dla nas grał. Dziękuję bardzo za oglądanie naszego kanału. Mam nadzieję, że ten filmik kiedyś się komuś przyda. Poproszę o komentarze, jeżeli byście chcieli widzieć więcej napraw, bo mamy ich ciągle bardzo dużo. No ale Nie zawsze jest czas regularnie to wszystko serwisować, ale gdyby takie potrzeby były, gdybyście chcieli oglądać mimo wszystko, jak się to robi, to napiszcie do nas w komentarzach. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.